I też mówię, że jak przyjdą nas wywłaszczać za 5 zł, to muszą mnie ubić. Ja już mam przygotowany wóz, jadę do Warszawy i tam będę mieszkał. Bliżej pałacu, bliżej tych ludzi. Żeby mnie tam wtedy utrzymywali. Bo ja za 5 zł sprzedając swoje gospodarstwo nie kupię nawet takiego budynku, niby jak mówią starego, takiego jak ja mam, nie kupię takiego budynku starego.
Jeszcze raz? Tak, wie pan co?
W tych cenach, co teraz są na okolice.
Poczekaj.
Nawet na okolice.
Tak, dobra, ale nie będziemy tu stać i płakać. Może trzeba ich zawołać. Chodźcie do nas! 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 Ja pójdę i ich poproszę!
Tych trzech gmin zostaliśmy okradzeni z poczucia bezpieczeństwa. Okradliście nas z poczucia bezpieczeństwa. Nie wiemy, co nas czeka. Moje zdanie jest takie. Spółka CPK chce przejąć te tereny, chce nas okraść, rzucić nam ochłap. Marne pieniądze. I później handlować naszymi gruntami za miliony, bo ziemia inwestycyjna w tym rejonie już od kilku lat osiąga taką wartość. Więcej niż 1 000 000 złotych za hektar. Ja nie chcę żadnych milionów. Ja bym chciał, żeby rząd od tego beznadziejnego pomysłu na CPK wycofał się raz na zawsze. Ci ludzie,
Dobrze, mów.
którzy są zatrudnieni w CPK, żeby oddali pieniądze, które dostają, bo ci ludzie nie wypracowują tych pieniędzy. Oni dostają. I niechby już mieli tą średnią krajową, nie wiem, tam około 3000 miesięcznie, a jeśli dostawali po kilkanaście, po kilkadziesiąt tysięcy, to żeby tą górkę oddali, bo Polska jest w totalnych długach. I taka inwestycja jak CPK to jest najgłupszy pomysł, jaki można wymyśleć.
Złodzieje! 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 Handlować ludzi i ich majątek.
Chciałabym, żebyśmy się odcięli od kwestii politycznych, ponieważ ja przychodząc do swojej pracy...
Nie, ale przecież... Ale Marcel jest przecież w partii, jest sekretarzem, jak może się odciąć od tego? No przecież jak się może odciąć od polityki? Nie może. Pani mówi o absurdzie, jak się możecie odciąć?
Pan rozmawia teraz ze mną. Rozmawia pan teraz ze mną.
Wy tu robicie politykę swoją.
Absolutnie.
Wilk powiedział, że stworzy bank ziemi. Bank ziemi, czyli ukradniecie nam po 5 zł, a później będziecie sprzedawali inwestorom po 100, po 200, po 300 zł za metr.
Szanowna Pani, ja mam do Pani pytanie.
Bank ziemi.
Ja mam do Pani pytanie, ponieważ uczestniczę tu w tych spotkaniach od początku. I przytoczę to, co powiedziałem na przedostatnim bodajże spotkaniu z panem Wildem. Na co nie odpowiedział, przepraszam.